Kochani, już czwartego października taką magiczną jesienną drogą zaprosimy Was na dziewiątą edycję Święta Dyni w Wierzbnej.
Jak dziewiąta edycja to mnóstwo atrakcji, mnóstwo dobrego jedzenia, mnóstwo ręcznie robionych rzeczy i czekam na tą największą dynię.
A skoro o największej dyni mowa, to oczywiście konkurs na...
Najcięższą dynię.
Oby była taka wielka.
I ogromniasta i pomarańczowa.
Zostańmy jeszcze na chwilę przy konkursach. Konkurs na dyniowe przebranie dla dzieci i dla dorosłych. Bądźcie oryginalni i zaskoczcie nas.
W tym roku taka fanaberia. Mamy smaka na risotto dyniowe. Zapraszamy do konkursu.
Parasolki, moi mili, są w tym roku wyłącznie do dekoracji.
Deszczu nie przewidujemy. Żeby wam się nie nudziło, drogie dzieci, to mamy dla was
Warsztaty. Ale te warsztaty to nie...
bardzo kreatywne.
Te warsztaty są też e, uśmiechem w stronę dorosłych, bo kiedy dzieci się nie nudzą, to rodzice
Zajadają pyszne potrawy.
dyniowe.
Nieodzownym elementem każdego święta dyni są wyjątkowe koncerty. W tym roku mamy Państwa zaszczyt zaprosić na
Nastrojowy, klimatyczny, piękny, muzyczny koncert Julii Pietruchy. Nie możecie tego przegapić.
Mamy czas stać obok siebie, zwłaszcza gdy nam się wiedzie.
czwartego października, kierunek Dynia!
Siądź i opowiedz, po to masz mnie przy sobie. To nic złego, nic złego.